Witaj, jestem Anna, a Ty jesteś w latarni duszy. Karty tarota stają się naszym przewodnikiem w odkrywaniu możliwych ścieżek przyszłości. Andrzejki to czas wróżb, refleksji i otwartości na nowe inspiracje. Idealny moment, by sięgnąć po mądrość tarota i zapytać o to, co los ma dla nas w zanadrzu. Podczas tego wieczoru, wykorzystując energię i symbolikę kart, będziemy mogli zajrzeć w głąb siebie, spojrzeć na sytuacje życiowe z innej perspektywy i zastanowić się nad tym, jak najlepiej pokierować swoją drogą w nadchodzących miesiącach. Tarot nie daje jednoznacznych przepowiedni. To narzędzie, które pomaga nam lepiej zrozumieć siebie, nasze pragnienia, troski oraz możliwości. Pamiętajmy, że karty odkrywają przed nami potencjały i wskazówki. Na nas jednak spoczywa odpowiedzialność za nasze decyzje i wybory. Wodnik. Co los chce teraz przekazać, o czym jeszcze nie wiesz? Karta Słońca, piątka mieczy, Eremita. Karta Słońca symbolizuje jasność, sukces i radość. Los chce ci przekazać, że masz potencjał do odniesienia sukcesu, ale musisz być świadomy swoich działań i motywacji. Piątka mieczy to karta konfliktów i rywalizacji, czasem wskazująca na zyskanie czegoś kosztem relacji czy wartości. Może to oznaczać, że pewne sytuacje w twoim życiu mogą wymagać od ciebie przemyślenia, czy warto forsować swoje racje za wszelką cenę. Karta Eremity wskazuje na potrzebę introspekcji, szukania odpowiedzi w sobie oraz wycofania się z zewnętrznego zamętu. Los radzi, aby odnaleźć chwilę spokoju i poszukać głębszego zrozumienia. Przed tobą szansa na jasność i sukces, ale tylko wtedy, gdy zachowasz rozwagę i nie będziesz wchodzić w niepotrzebne konflikty. Znajdź czas na introspekcję i ocenę swoich działań. Świadomość swoich motywów pomoże ci dokonać mądrych wyborów. Jakich wskazówek powinnaś szukać dotyczących swojej najbliższej przyszłości? Ósemka kielichów, dziewiątka mieczy, trójka kielichów.
Ósemka kielichów mówi o konieczności odejścia od czegoś, co już ci nie służy, aby szukać nowych możliwości. Może to być trudne, ale niezbędne dla twojego rozwoju. Dziewiątka mieczy wskazuje na niepokój, lęki czy bezsenne noce. Wskazówką jest, by nie dać się sparaliżować obawom i zamiast tego skoncentrować się na tym, co możesz zmienić. Trójka kielichów sugeruje, że wsparcie bliskich i świętowanie nawet drobnych sukcesów pomoże ci odnaleźć równowagę oraz radość w życiu. W najbliższej przyszłości zwracaj uwagę na to, co wymaga od ciebie pozostawienia za sobą, nawet jeśli budzi obawy. Oparcie w przyjaciołach i radość z małych zwycięstw pomogą przetrwać trudniejsze chwile i skupić się na tym, co pozytywne. Jakie największe wyzwanie przyniesie ci przyszłość i jak możesz temu sprostać? Ósemka buław, dziesiątka kielichów, siódemka buław. Ósemka buław symbolizuje szybkie tempo i dynamiczne zmiany. Twoim wyzwaniem będzie nadążanie za nimi oraz podejmowanie decyzji w biegu. Dziesiątka kielichów wskazuje na idealne szczęście i harmonię w relacjach rodzinnych czy emocjonalnych. Wyzwanie może dotyczyć ochrony lub utrzymania tej harmonii w obliczu zmian. Siódemka buław mówi o konieczności obrony swoich wartości, pozycji lub osiągnięć przed presją zewnętrzną. Wyzwania związane z szybkim tempem wydarzeń wymagają od ciebie determinacji, wytrwałości i ochrony tego, co dla ciebie ważne. Szukaj równowagi między dynamicznymi zmianami a dbaniem o harmonię w relacjach. Nie bój się bronić swoich przekonań. Jaki kierunek obrać, aby osiągnąć spełnienie i szczęście? Karta diabła, trójka buław, karta księżyca. Karta diabła sugeruje, że w twoim życiu mogą pojawić się pokusy lub ograniczenia, które trzymają cię w miejscu. Skieruj swoją uwagę na to, co cię więzi. Może to być toksyczna relacja, nawyk lub sposób myślenia, który nie pozwala ci się rozwijać. Trójka buław mówi o potrzebie planowania i patrzenia w przyszłość. Aby osiągnąć spełnienie, otwórz się na nowe możliwości i bądź gotowy eksplorować nieznane ścieżki. Karta Księżyca wskazuje na konieczność zrozumienia swoich ukrytych emocji i intuicji. Musisz nauczyć się ufać swojej wewnętrznej mądrości, aby pokonać niepewność i iluzję. Aby osiągnąć spełnienie, musisz zbadać, co cię ogranicza i jakie niezwyczajne ścieżki możesz obrać. Pracuj nad zrozumieniem swoich emocji i odważ się na nowe początki, choć mogą być one początkowo niejasne lub pełne niepewności.
Los pokazuje, że w obecnym momencie możesz odnaleźć sukces i jasność, jeśli skoncentrujesz się na introspekcji i unikniesz niepotrzebnych konfliktów. W najbliższej przyszłości istotne będzie pozostawienie za sobą tego, co cię ogranicza, oraz poszukiwanie wsparcia w relacjach z przyjaciółmi. Największym wyzwaniem okaże się dynamiczne tempo życia i konieczność obrony swoich wartości przy jednoczesnym utrzymaniu harmonii emocjonalnej. Aby odnaleźć spełnienie, musisz skonfrontować się z tym, co trzyma cię w miejscu, zaplanować nowe kroki i zaufać własnej intuicji. W ten sposób otworzysz drzwi do nowych, spełnionych rozdziałów w życiu.